Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem. Do tego tagu o nazwie Kobieta Pracująca otagowała mnie Makija. Dziękuję bardzo. Chciałabym do tego tagu otagować użytkowniczkę Karolina Myśliwiec. Zapraszam. Również chciałabym otagować Mr. Girl. Więc przechodzę do pytań. Numer 1. Najgorsza praca, jaką wykonywałaś w swoim życiu? Słuchajcie, najgorsza praca, jaką wykonywałam w swoim życiu, to będzie praca... Bym powiedziała, że w szpitalu, kiedy sprzątałam, ale to nie była najgorsza praca. Najgorszą pracą była praca z naszymi rodakami. Słuchajcie, ja pracowałam swojego czasu w firmie, która zatrudniała prawie 100% naszych Polaków i po prostu to, co się tam działo, to przeszło po prostu moje najśmielsze oczekiwania. W związku z tym, że dla mnie to był szok, ja byłam bardzo otwartą osobą, żeby pomagać, a po prostu taki łomot, jaki mi się zebrał po tym wszystkim, że postanowiłam po prostu troszeczkę się odsunąć i zwolniłam się z pracy przez takie jakieś takie podkopywanie dołów i w ogóle jakieś takie rzeczy, gdzie w pewnym momencie po prostu szefowa powiedziała do mnie, albo będziesz mi mówić, co Polacy chodzą i gadają w nocy, bo niestety było bardzo mocne picie, ludzie przychodzili bardzo pijani do pracy, była taka grupa, albo my cię zwolnimy. I ja jak w amerykańskim filmie wstałam, powiedziałam, słuchaj, zwalniam się i nie przychodzę, i wyszłam. <laughs> Więc miałam takie swoje wyjście smoka i nie wejście, wyjście. I słuchajcie, to byłaby chyba najgorsza praca, jeżeli chodzi o takie układy, jakieś takie kontakty międzyludzkie. O. W sumie wiecie co, jeszcze miałam jedną pracę, w której mnie bardzo źle traktowano ze względu na obcokrajowca. To były same początki na Islandii, to było w piekarni. To by były te dwie prace. 2. Twoja pierwsza praca. Słuchajcie, moją pierwszą pracą to była praca w fabryce rybnej. Idź stąd pies, pies przyszedł. I ja w tej fabryce rybnej pracowałam od dnia, kiedy ja przyjechałam do Islandii praktycznie. To była moja pierwsza praca, ja wcześniej nie pracowałam. I była to na tyle ciężka praca, że po prostu no, pierwszy raz młoda dziewczyna z babami, które koło 50 czy tam po 40 wtedy wówczas były.
W świecie plotek, imprez i jakiś taki w ogóle dorosły świat. Ja mówiłam Wam o tym w tagu o nazwie Emigracja, który ja sama ułożyłam. I jeżeli mnie oglądacie, dziewczyny, które są z zagranicy, zapraszam Was do zrobienia tego tagu. I słuchajcie, to była taka moja pierwsza praca. Praca polegała na czyszczeniu ryb, filetów z dorsza, usuwaniu ości, krwi i robaków. Także to była moja pierwsza praca. 3. Wymień wszystkie zawody, jakie wykonywałaś. Hu, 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 kochani! Czy wy chcecie, żebym ja książkę tu napisała? Ja pracowałam właśnie jako w przetwórstwie rybnym, tak? Jako osoba, która czyści rybę. Pracowałam jako sprzątaczka, pracowałam jako doręczyciel poczty i pracowałam jako kierowca, jako roznosiciel gazet. Robiłam też worki plastikowe, siatki, reklamówki robiłam. Co jeszcze robiłam? Sklep swój miałam, słuchajcie. Co jeszcze robiłam? O Jezus, tyle rzeczy robiłam. Nawet cały czas robię, słuchajcie, bo ja cały czas coś sprzedaję, cały czas coś robię, także ciężko mi jest powiedzieć. Po prostu jestem jak Irenka Kwiatkowska, świętej pamięci, nasza cudowna aktorka. Kobieta, która żadnej pracy się nie boi, to co mi pozwalało zdrowie, podejmowałam się i na ogół szukałam dalej coś bardziej ekscytującego, dlatego ja dużo prac miałam zmienionych. Ja nawet w sklepie pracowałam jako kierownik działu, gdzie kurczaki pieczono. O, i takie właśnie prace miałam. 4. Wymień pracę, która była dla Ciebie największym wyzwaniem. Gdzie co? To na pewno była praca na poczcie, kiedy trzeba było dowozić paczki. To było dla mnie wyzwanie, ponieważ ja miałam problem z językiem i trzeba było chodzić po ludziach do domów i z nimi rozmawiać, także to było dla mnie pewnego rodzaju wyzwanie. 5. Czy wiedza, którą zdobyłaś na studiach, przydała Ci się później w pracy? Kochani, studiów nie mam, nie zaczynałam, zaczynać nie będę, nigdy mnie nie ciągnęło do studiów, dla mnie nie ma po prostu odpowiedniego profilu, także nie wybieram się na studia i nie było takiej pracy, która by po prostu studia by mi się przydały do tej pracy. Ty idź, pies, bo ty wariacji dostaniesz, spadaj. 6. Co wolisz, pracę na etacie czy prowadzenie własnej działalności? Idź stąd! <laughs> Ale ją walnęłam. <laughs> Słuchajcie, praca czy na etacie, czy prowadzenie własnej działalności? Wam powiem tak, są plusy i minusy obydwu. Praca na etacie, owszem, ma takie plusy, że nie trzeba za dużo się przejmować, jak się nawali, a praca jednak na swój rachunek, to jak się nawali, to się po prostu nie ma. I wam powiem, że mimo wszystko chyba praca na swój rachunek jest bardziej satysfakcjonująca, bardziej przyjemna. Ciekawa jest i ja myślę, że warto się tutaj właśnie tak poświęcić, żeby coś swojego jednak mieć.
Pytanie siódme. Gdybyś mogła zamienić się z kimś na zawody, to z kim byś się zamieniła? Wiecie co, na zawody. Jeżeli bym się mogła zamienić, to na pewno bym się zamieniła z taką osobą, która siedzi przed komputerem, nic nie robi, klika sobie w Facebooka, przejdzie się, kawki się napije. To chyba byłaby taka fajna zamiana. A tak w ogóle to tak na poważnie to nie wiem, czy są takie zawody, na które bym się chciała zamienić, dlatego że jednak każdy zawód jest inny. Zawsze każdy chciał być jakimś lekarzem, czy fryzjerką, czy coś, ale ja jakoś tak nie mam jakoś specjalnie, żeby się z kimś zamieniać. Czy miałaś szefa despotę? Oj tak, i to nie jednego, kochani, nie jednego. I najbardziej charakterystyczną cechą mojej jednej szefowej z fabryki rybnej było takie poklepywanie po plecach. Dzień dobry! Już było wiadomo, że coś jest nie tak i na pewno ona coś wymyśliła. 9. Czy wolisz zarządzać zespołem ludzi, czy wykonywać czyjeś polecenia? A wiecie co? Czasami jest dobrze wykonać swoje polecenia, jak jest coś takie bardziej może do wymyślenia, do przemyślenia, bardziej takie, że jak to się nazywa, jakby wina spadała na kogoś, to niech spadnie na tą drugą osobę, prawda? A z drugiej strony jest fajnie wykonywać to, co się chce, zarządzać ludźmi, ułożyć sobie tak, jakby się chciało i po prostu wszyscy, jak w filmie, jako reżyser, my tu nadajemy tempo i oni gdzieś tam wykonują nasze ludziki pracę. 10. Kim chciałaś być, gdy byłaś małą dziewczynką? Wiecie co, ja chciałam być sprzedawcą. Jak ja miałam 3 czy 4 czy 5 lat, ja potrafiłam wyjąć wszystkie rzeczy z lodówki i sprzedawać. I moje losy się tak potoczyły, że później poszłam do szkoły handlowej, a później dalej sprzedawałam, później miałam ten sklep i ja cały czas sprzedaję. W tej chwili sprzedaję produkty firmy Forever Living Products i jeżeli macie ochotę na dowiedzieć się więcej o tych produktach, to zapraszam Was tu pod filmikiem, napiszcie i ja Wam powiem więcej co i jak. Możecie pisać również na priv. To by było na tyle. Dziękuję za otagowanie mnie i pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój tag. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!